Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Sportowej Motywacji. Zapraszam na wspólny trening. Życzę powodzenia. Dzisiejszego treningu będziemy potrzebować oznacznika bądź koszulki oraz piłki. Zaczynamy. Rozgrzewka ogólnorozwojowa, krążenia naprzemiennie przód. Następne ćwiczenie, unoszenie obu rącz w górę. Kolejne ćwiczenie, krok odstawno-dostawny. Teraz unoszenie naprzemiennie prawej, lewej ręki do góry. Następnym elementem jest bieg do przodu i do tyłu. Następnie obszerne wymachy rąk na boki. Przechodzimy teraz do kroku odstawno-dostawnego. Druga linia, krok odstawno-dostawny z wymachami rąk nad głową. Teraz skip A, prawa noga, na powrocie lewa. Teraz bieg tyłem i krótki skip A. Przechodzimy do skipu C. Jednonóż, raz jedna noga, raz druga.
Po skipie C przechodzimy do przeplatanki. Teraz wykonujemy bieg przodem, a następnym ćwiczeniem będą dynamiczne odbicia z prawej na lewą nogi, przeskoki.
Smått och stort, det har vi alltid gjort, så det är full fest, full fest hela dagen.
W skoku przechodzimy do kroku odstawno-dostawnego z zatrzymaniem się przy stożku. Wykonujemy głęboki przysiad.
Klappa takten alla var, full fest, full fest hela dagen.
Przechodzimy do zabaw z piłką. Na początku dowolne formy prowadzenia. Używamy zewnętrznego, wewnętrznego podbicia, podeszwę. Zwróćcie uwagę, że do prowadzenia używamy prawej i lewej stopy.
Fest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Fest, full fest, full fest hela dagen. Smått och stort, det har vi alltid gjort, så det Magra och tjocka, vi ska ha det bra, ja.
Teraz przechodzimy do uderzeń piłki wewnętrzną częścią stopy, prawą, lewą. Raz wolniej, raz szybciej.
Livets grottekvarn. Full fest, full fest hela dagen. Smått och stort, det har vi alltid gjort, så det är gå och glad, ja.
Następnym ćwiczeniem będzie przetaczanie piłki do przodu prawą, lewą podeszwą. Z tego przechodzimy do prowadzenia piłki podeszwą bokiem. Raz prawa, raz lewa.
Teraz przechodzimy do przetaczania piłki w miejscu podeszwą do tyłu, uderzeniem wewnętrznym podbiciem do przodu. Na początku prawa noga, potem lewa, a trzecią kombinacją będzie naprzemiennie raz prawa, raz lewa.
Smått och stort det har vi alltid gjort, så det är full fest, full fest hela dagen.
Teraz przechodzimy do elementu czucia piłki, czyli żonglerka naprzemiennie prawa, lewa. Starajcie się wykonać po pięć uderzeń i chwycić piłkę w dłonie.
Smått och stort det har vi alltid gjort, så det magra och tjocka, vi ska ha det bra, ja. Klappa takten alla var.
Teraz przechodzimy do żonglerki udami. Prawa, lewa, chwyt.
Mjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest hela dagen.
Uderzenia prostym podbiciem, dwa uderzenia, chwyt.
Så det är golar gå och glad, ja.
Ponownie wracamy na górę, odbicia prawym, lewym udem. Następnie przechodzimy do kombinacji udo, udo, proste podbicie. Kolejnym ćwiczeniem będzie zwód pojedynczy przodem. Przekładamy raz prawą, raz lewą stopę nad piłką, drugą zabieramy piłkę do boku.
Smått och stort det har vi alltid gjort, så det är full fest, full fest hela dagen.
Następnym ćwiczeniem będzie zwód podwójny. Przekładamy prawą, lewą stopę i uderzamy wewnętrznym podbiciem prawa, lewa.
Mjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest, full fest hela dagen.
Smått och stort, det har vi alltid gjort, så det Magra och tjocka, vi ska ha det bra, ja.
Przechodzimy ponownie do dowolnego prowadzenia, lecz teraz do rąk powędrowała tu koszulka, mój oznacznik. W dowolnym prowadzeniu przekładamy sobie koszulkę raz z prawej, raz do lewej ręki, cały czas kontrolując futbolówkę.
Smått och stort, det har vi alltid gjort, så det golar gå och glad, ja.
Teraz oznacznik będzie podrzucany raz w prawą ręką w górę, raz lewą.
Smått och stort, det har vi alltid gjort, så det
Następnie koszulkę przekładamy za plecami wokół siebie, raz w prawo, raz w lewo.
Klappa takten alla var, full fest, full fest hela dagen.
I ponownie podrzucamy koszulkę raz w prawą, raz lewą ręką do góry.
Fest hela dagen. Smått och stort, det har vi
Kolejnym ćwiczeniem będą przeskoki jednonóż przez piłkę bokiem.
Klappa takten alla var, full fest, full fest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest, full fest hela
A teraz challenge. Wykonaj dziesięć żonglerek naprzemiennie prawą, lewą stopą.
Smått och stort, det har vi alltid gjort, så det
Na dziś to już wszystko. Pamiętaj o tym, żeby wysłać do nas swój film z nagraniem treningu. Ja życzę Tobie powodzenia i trzymam kciuki. Pozdrawiam.